Jak, panie Witoldzie, wrażenia? Ogłoszone wstępne przymiarki.
Wstępne wyniki, poczekajmy na y, rzeczywiste. Myślę, że jutro do południa powinniśmy być pewni. Pamiętajmy, że nie ma jeszcze wyników y, wsi, małych miasteczek, na których na pewno nie stracimy. Jestem zadowolony z wyników, chociaż uważam, że powinny jeszcze lekko wzrosnąć.
Atak na siedzibę Prawa i Sprawiedliwości, tu gdzie jest pan dyrektorem, jak pan to zniósł?
No cóż, podobnie jak y, kradzież w tramwaju, zdarzają się takie rzeczy. Są ludzie mądrzy, są ludzie, którzy zamiast rozmawiać, pracować, potrafią tylko niszczyć i z takimi mieliśmy akurat do czynienia. Ale cóż, chcę powiedzieć, że chcę powiedzieć, że prezydent Krzystek będzie musiał wyczyścić swoje budynki, tak?
Jestem, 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 jestem.
Zapłacą za to oczywiście mieszkańcy. Pewnie osoba, która to robiła, nie wiedziała, komu niszczą, ale cóż, dowie się. A że już policja jest na jego tropie, to jest inna rzecz. Także myślę, że yy, będzie takich napadów yy, coraz mniej. No bo i to wszystko musi się uspokoić.
Bardzo dziękuję i za rozmowę, i cały wkład, to co pan robił na rzecz kampanii. Dzięki.
Dziękuję bardzo.